Giełda, inspirujące rozmowy z inwestorami oraz piłkarskie emocje. Tak będzie wyglądało walne zgromadzenie akcjonariuszy Grupy Kapitałowej Immobile. Jesteśmy jedynym konglomeratem na giełdzie papierów wartościowych, a nasze walne jest jednym z największych w Polsce. Zapraszamy 21 czerwca do restauracji La Rosa w biurowcu Immobile K3 w Bydgoszczy. Jak co roku będziecie mogli porozmawiać z zarządami wszystkich naszych spółek. Spotykamy się, aby podyskutować o rozwoju produktów Grupy Przemysłowej PJP Makrum, kontraktach Projprzemu Budownictwo, inwestycjach Atremu, projektach CDI Konsultanci Budowlani, nowych obiektach Focus Hotels oraz przyszłości segmentu modowego. Po części oficjalnej kolacja, a później wspólne oglądanie meczu Polska-Austria na Euro. Rejestrujcie akcję i do zobaczenia!